Zaciętą walkę. Powiedzcie, jaki dla Was jest plan na ten czterdziesty dziewiąty rajd Karkonoski to całkiem blisko na Dolny Śląsk. Znacie te O S-y choćby dobrze z oglądarki? Z numerem trzecim Łukasz Habaj. Zatem, drodzy Państwo, jest naprawdę, naprawdę ciężko. Trzymajmy zatem kciuki, aby Rajd Dolnośląski był wspaniałym widowiskiem. Piotrek Sieliło jedzie jako szachownica. Śmialiśmy się, że będziecie jechać ostrożnie, a znaczy, że wy jako auta funkcyjne będziecie jechać ostrożnie, ale dobrze wiemy, że ciągnie wilka do lasu i do tego rajdowego, rajdowania nawet w szachownicy. Myślę, że noga z gazu nie będzie za często zdejmowana.
No nie, musimy, bo mamy zacne zadanie dowieść wszystkie wyniki z odcinków do biura rajdu. No a wiemy, decydująca faza walki o mistrzostwo, więc chyba Brian by nam nie odpuścił, jakbyśmy nie dowieźli kart.
Powodzenia, Piotrek, na trasie. Załoga Sieliło Żurawski w roli szachownicy. To, drodzy Państwo, samochód funkcyjny zbierający protokoły ze wszystkich punktów kontroli. Cóż, drodzy Państwo, w ten oto sposób te odpowiedzi już jutro o szesnastej tu w Parku Szachowym w Polanicy, jutro w Parku Zdrojowym o szesnastej na Polanie Dolnośląskiego. Polski.